Oddaliśmy wszystkim użytkownikom przejazdów nowe dodatkowe rozwiązanie, które bardzo podnosi poziom bezpieczeństwa. Jest to tak zwana żółta naklejka. Jest to element, który trzymam w ręku. Takie naklejki znajdują się na każdym przejeździe i przejściu w poziomie szyn w całej Polsce. Takich miejsc jest ponad 13 tysięcy. Gdzie są te naklejki i do czego służą? Na tym przejeździe, na którym jesteśmy, naklejka znajduje się na wewnętrznej stronie obudowy napędu rogatkowego, czyli tej skrzynki, do której przymontowana jest rogatka. A do czego taka naklejka służy? Tam, gdzie nie ma rogatek, naklejka jest na odwrocie Krzyża Świętego Andrzeja. Trzeba zajrzeć od tyłu i tam się znajdzie dokładnie taka naklejka, jaką trzymam w rękach. Naklejki są odblaskowe, więc widać je także w nocy, jeśli są oświetlone choćby niewielką ilością światła z naszego samochodu. A naklejka służy do tego, aby zgłaszać, abyśmy mieli ratunek na przykład. Zgaśnie nam samochód, czy zepsuje nam się samochód, jak jesteśmy na przejeździe już w tej strefie pomiędzy rogatkami. Co wtedy robimy? Przede wszystkim dbamy o swoje bezpieczeństwo i bezpieczeństwo współpodróżujących, czyli wysiadamy z samochodu, wychodzimy w okolice rogatek, wyjmujemy telefon, wykręcamy numer alarmowy 112 i podajemy operatorowi 112 numer, który znajduje się na górze naklejki. Jest to numer skrzyżowania. Jest to jedyny niepowtarzalny numer, który jest przypisany tylko do jednego skrzyżowania i dzięki temu przez niewiele ponad 2 lata mieliśmy ponad 8 tysięcy zgłoszeń, więc to działa, a w ponad 100 przypadkach konieczne było wstrzymanie ruchu, żeby uniknąć tragedii.